Siemaneczko, witajcie widzowie. Postanowiłem sobie zagrać w Pokémon GO. Pierwszy raz w życiu w sumie w to gram, więc mnie nie krytykujcie. Tylko że tak się... Nie, tak się nie rzuca. Tak się... O, matko, tak się rzuca, o. I w sumie to wszystko. A, i że można sprawdzić Pokémony, jak się naciśnie Pokémon. Na razie to wszystko, co wiem. Ewoluować nie umiem. W sumie to nic nie umiem, pierwszy raz w życiu to gram. Tylko łapałem czasami kolegów Pokémony. Nieważne. Teraz spada, więc ciężko jest trochę. O, tam był Pokestop. Siu. O, jeszcze mi zasięgnęło go. Siu. A tego też dosięgnie? Ajaj. Już nie. A teraz? Tu powinien iść gdzieś koło kościoła. Przy moim domu. To powinien być. O, Ledyba. A. Ledybę już mam, nie? To Ledyby nie chcę potem. Druga. Nie lubię Ledyby. O, i to są moje Pokemony. O, tyle wiem. Tu, patrzajcie to. Ale mam ich dużo. No i jak na tu? Znaczy tego też nie... O, matko. Wcierałem telefon i się trzeba. Właśnie nie wiem jak. Na tu. Co ma mniej PD od Xatu. Ale jest więcej wyewoluowane. Dobra. Ogólnie teraz się zbliżam do kościoła. Więc tu będzie dużo Pokemonów z tego, co wiem. Okej. Ło. Charmander. Growlithe. Growlithe jest spoko. Lubię Growlithe'a. Siu. O, super. Mój skill jednak przy tych rzutach jest bardzo dobry. Szczególnie przy podkręconych. Kuźwa, zaczyna lać. No nie, uciekł. Siu. O, ale to zrobiłem teraz. Teraz to w ogóle. Porobiłem chłopa. A ja uciekł. Ekscelenta zrobiłem. W ogóle nie wiem, czym się różni podkręcony od... Nie podkręcony. O, matka, tutaj jest to. Mokry ekran to mi... Ten. Czekajcie, jeszcze raz wytrę. O, matko. A, przyjdę do domu, to będę musiał mocniej wyczyścić ekran. Tu mocno pada. Okej. Jest, w końcu mam Growlithe'a. Jest Jan. Ogólnie to ja chodzę z Aaronem, bo ogólnie to znam się na Pokemonach. O. O. Oglądałem dużo tego. No i co? Nie mogę zakręcić, przecież stoję przy tym. Dobra.
O, szósty level mam. Bonnie. Bo ja oglądałem ogólnie dużo Pokemonów, ale nie grałem w to po prostu, więc nie wiem jakby nazwy Pokemonów, typy i tak dalej. Tej gry nie ogarniałem trochę. Nie wiem, co tu mi chodzi. Aha. Jestem takim totalnym amatorem. No ja teraz już się jakaś ulewa zaczyna. Matko Jezusa. O, Aipom. Congratulations. No i nie, na przykład nie wiem, czy daje taki metal. Nie, nie ty, ty nie Banili. Dobra. Aipom. A, ale to zrobiłem. O. Okej. Złapię się. Czy nie złapię? O nie, nie wiem, ile ma CP. A tak się da? Nie, nie wiesz? Matko Jezusa. Niektórzy mówią, że podkręcą więcej kasy przy złapaniu. Niektórzy mówią, że masz większe szanse na złapanie. Ja tam osobiście nie wiem, w co wierzyć. Niektórzy jeszcze mówią, że to dodaje więcej expa Pokemonom. O, Will. Ja teraz ogólnie łapię gatunki Pokemonów, więc będę łapał takie słabe. Potem tam chyba można jakoś pousuwać, posprzedawać, nie? Albo zaewoluować też się chyba da. I ponoć tej mega ewolucja działa tylko na jeden dzień. To jest bardzo słabo moim zdaniem. Ja nie wiem, czy to prawda, bo jeszcze żadnej nie miałem. Matka, ale pada. Ja w tym deszczu muszę wracać do domu. Uhu. Starlit. Tego chyba jeszcze nie mam. O. No. O matko, mam bardzo mokry ekran. I przez to trafić nie mogę. O! Dobra, kolejny złapany. Jeszcze jeden tam muszę złapać. O, drzewo jest, dobra. Schowam się pod drzewem. Dobrze jest. Jest drzewo. A ja mam PJ'a w ogóle? Mam dwa PJ'e. Okej, o nie, znowu. Siu. Tu. O. O, zaczyna się ulewa. Ale taka teraz mocna ulewa. A dzisiaj gra ogólnie Polska. Mecz awans. No i nawet już podkręcić tutaj nie mogę. Bo... A, taki mokry telefon. Ekran znaczy się.
Więc może nagram jeszcze dzisiaj jakiejś gry film. Ach, ojej. Bo ja tutaj ogólnie na tym kanale będę testował różne gry. Od League of Legends Wild Rift poprzez Mobile Legends Bang Bang do Brawl Stars i Clash Royale. Ale no. Ja tutaj, o matko. Ja tutaj, o, weź nie skacz. O. Ale ja tutaj ogólnie no teraz nagrywam więcej, o nie, zwiał. Ja teraz ogólnie nagrywam więcej na telefonie, bo mam nowy i do komputera już nie mam tyle dostępu co kiedyś. Kiedyś były totalne, to było dużo. A to gdzie jest? Chyba... Cześć, nie wiem gdzie to jest. Czy ja tam idę, a to jest... To ja idę tam. Kurde, bo ja teraz... Dobra, nieważne, idę. A, bo kurde, ja tutaj w prawo skręcam niestety. To chyba tam nie zapytam tego. No to ma. Jeśli nie mylę Horsey. No mogę się mylić, bo jestem ładnym ogólnie. O, a ten gdzie jest? O matko, gdzieś w lasku marcelińskim. Dobra. Ja podziękuję za tę informację. A ten? A to nie jest. No. Też gdzieś na drugim końcu miasta. Ech. Gdybym miał więcej czasu, może bym pochodził. A to to. To tam. W ogóle tam. O, Pokémon jakiś się chyba pojawił. Bo drgało, no to raczej się pojawił, nie? O. Widok. Czy ja tam. Oho. We mnie z nazwy Pokémon. We mnie, jeśli chcesz wchodzić. Ja nie mogę, ale mam mokry ekran. We mnie, jeśli chcesz wchodzić w nazwy Pokémonów, to musisz się naprawdę dobrze znać, bo ja znam ich dużo, tylko że w tą grę grać nie umiem. Mam ogólnie zeza. Przepraszam was na chwilę. Dobra. Ojciec dzwonił, więc musiałem na chwilę przerwać. Ale dobra jest. Zrobiłem kolejnego Pokemona. A ciekawe, co to daje. Nie wiem. Okej, dobra. Ja musiałem na przykład ewoluować.
A, włączył mi się Google. O, Power Up. Power Up. Jest, nie wiem, co to daje. O, dodam mu expa. Dobrze, Power Up. O, jest. Łohoho. A ja mogę jeszcze? To mogę. Power Up. Już chyba nie mogę. O, i też ma więcej expa. Chociaż to wiem, co zadaje w tej grze. On tu jeszcze Charmandera sobie ulepszę. Jest Charmandera jeszcze. Siódmek, o! Drgało, to chyba się Pokémon pojawił. Chłopie, ja w tej grze idę po to global. Hehe, żartowałem. Dobra, tu. Ciebie mam w Pokemonie. O kurczę, dostałem siódmy level. Ale to ja w to dobry jestem. Pidgey. Matko, czemu to mi się ciągle oddala? O, co mi się włączyło? O, play. Okidoki. Nie wiem, co dodaje. Ale dobra, okej. O, ty ziemia. Ziemię widać. Ale super. Ło, czy. Ło. Gdzie jest Pokémon? Dobra, wychodzę z tego. Nie wiem, co dodaje w ogóle. No i są 3 PJ aż, nie? A to też jest... To jest plac zabaw przecież. To kościół. Super. A właśnie, ja tu gdzieś jajko miałem, nie? Pokémon Eggs. Option 600 metrów. Ja mam do domu 600 metrów? Myślałem, że coś około 1,5 kilometra. To i 800 metrów już. Ty, mam ja na 10 kilometrów. Ło. No to w sumie go nie widziałem. Dobra. Jest tylko PJ. Właśnie, mam taką fajną bluzkę z Celebi. Siu. A, matko, to mi się tak laguje poprzez ten deszcz, że to hit, nie? Nie wiem, co dodaję. Dobra, items. Co dają items? Gift. Okej. Też nie wiem, co daje. Ja chyba, nie wiem, jestem bardzo słaby w tą grę. Też mi się wydaje.
Free. Ja chcę za free to dostać. Co, i dostałem to? O, dostałem trzy Pokebola. Ło. O, Pidgey kolejny. No to kolejny Pidgey PJ. O, tam za 39 minut i 12 sekund coś jest. Ja nie wiem co, super. O, matko. Dobra, cóż. Ja już do domu dochodzę. Teraz jeszcze kropi trochę, więc tak bywa. A ja spadam. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Żegnam się z wami cieplutko. Cześć. Nara.